Uznałem, że dołożę absolutnie wszelkich starań, aby jak najdokładniej przez te kilka pewnie jeszcze następnych dni, gdzie będzie pojawiały się komentarze, wytłumaczyć Wam wszystko, przekazać moją pełną wiedzę, jaką mam o oponach. Oczywiście nie mam tak dobrej wiedzy jak wulkanizatorzy, ale spójrz, drogi kolego, skomentowałeś, że bieżnik założono odwrotnie. No domyślam się, chodzi ci, że cała opona, a nie bieżnik. Jak najbardziej. Rozumiem twój tok myślenia. Już tłumaczymy. Mamy ten napis, ten, który tam widziałeś. Rotacja. Strzałka jest ewidentnie w tą stronę, w tą lub w tę. Przedłużymy sobie to, zrobimy coś takiego. No i teraz nie mam jak obrócić tym kołem. Myślę, że tutaj zgadza się kierunek, tak? Więc wziąłem drugie koło, które ogólnie nie ma tutaj strzałki, jest po prostu nie ma, bez wchodzenia w szczegóły. I namalowałem, spójrz, jest ta sam kierunek? Może tak. Jest ten sam? To mi się błędnie namalowało brzydko. No i spójrz teraz, bez żadnego cięcia. Zaraz ci pokażę, czy na pewno jest założone źle. Jedziemy do przodu, jest przód samochodu, no bo nie wiem jeszcze, jak to bardziej wytłumaczyć. Jest przód, przednie światła, jest tył, tylne lampy, można nazwać je reflektorami. No i teraz przyglądnij się, proszę, spójrz. Jedziemy do przodu. Przesunęło się koło ewidentnie do przodu, tak? I teraz się przesunie nam do tyłu. Będę wam tłumaczył, bo chcę, żebyście wy, jako moi drodzy zetkarowicze, mieli jak najwięcej wiedzy o samochodach. W ogóle spójrzcie, tutaj jest siedemnastka, a tutaj szesnastka. Jakie to małe.